Hej, cześć, witajcie z tej strony Koxman. Chciałbym was powitać w kolejnym odcineczku na tym kanale. A, ała. A dzisiaj będziemy sobie grali w Minecrafta. Tylko akurat, no, będzie dosyć ciężko. A pewnie się zastanawiacie dlaczego. Już wam mówię. Już wam tutaj pokazuję screena. Macie już tutaj screena. Chyba, no chyba, że zapomnę. Dobra, mniejsza, po prostu wam pokażę. Bo zapomnę i tak o screenie. Zobaczcie, jakie ja mam ustawienia. Idź do przodu S, idź do tyłu W, idź w lewo D, idź w prawo A. <clears throat> O, i pszczoła akurat tutaj się zrespiła. Więc powiem wam, że dzisiejszy odcinek będzie naprawdę bardzo hardkorowy, więc za to, że się tak poświęcam dla was, zostawcie łapkę w górę. No, zostawcie po prostu tą łapkę w górę. Bo naprawdę, mówiąc szczerze, jest naprawdę bardzo ciężko. I wziąłbym sobie, zmienił. Dobra, w sumie B L S, slapa, co mi tam? Ehe. O, B L S. Mogą być, piękne. Cześć pszczółka, co tam słychać? Eee... O, w ogóle tak, mm, jeszcze parę rzeczy. Dlaczego ja mam taki wielki... Mam uczucie, jakbym miał większy łeb niż ciało. Eee, w Minecrafcie oczywiście. Eee, już wam mówię, o co chodzi. Eee, stara się pe-, pewna rzecz, a mianowicie eee, dawno mnie nie było, ale za to wrzuciłem ostatnio filmik pod tytułem Minecraft zanim nadejdzie świt. I pewnie się zas-, zastanawiacie, no i? Yy, no i nie wiem co. <laughs> No, no nie wiem, dzisiaj jestem troszeczkę taki rozkojarzony, ale specjalnie dla was nagrałem odcinek. Specjalnie dla was nagrywam odcinek, więc zostawcie łapkę w górę, proszę. Tylko teraz tak. Owco, moja droga owco, powiedz mi. Ech, wydrop mi dwie. Ech, bo po co? Mm, i teraz tak. Ja potrzebuję jeszcze parę owiec. Wiecie co, powiem wam, że teraz bym naprawdę z wielką chęcią mógłbym wam teraz pokazać ten, yy, jak mi się nagrywa, jak po prostu chodzę, jakie to jest ciężkie. Cześć owca. I żebyście po prostu zrozumieli, o co mi chodzi. Tylko owco, proszę cię, wydrop mi dwie, wydrop mi dwie. I w ogóle nie wiem, czemu jest noc. Bo chyba chrzan... Dobra, bo chodziłem troszeczkę po tym świecie i musi być ta noc, musi. Ech, coś się nie przygotowałem na dzisiejszy odcinek. Więc wiecie co? Ja wam po-, udowodnię, że magia istnieje, więc... Ły, tam jest owca? Chyba tam jest owca, więc trzy, dwa, jeden i pyk, pyk. Jak sami dobrze widzicie, magia istnieje, stał się dzień. Ja się... Normalnie ja to powinien zostać magikiem. Ja się, co jest ze mną nie tak? Okej, mm, idziemy dalej.
Dobra. No w ogóle co tam pszczoła robi? Dobra. Mm. Spoko, to zróbmy na, może na samym początku takie standardowe rzeczy. A mianowicie jakiś kilo w siekierkę tego typu. Więc tutaj sobie to rozwalmy. O, a wy jeszcze standardowo możecie zostawić... Jest! A nie wiem. Świnią zabijecie aż. Yy, możecie standardowo zostawić łapkę w górę i subika. Gdyż to bardzo motywuje do robienia następnych filmów, które, no powiem wam, że troszeczkę muszę się nasilić, ale no powiem wam, że jest naprawdę, bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę. Okay. O, dobra, dobra. Ale powiem wam, że to nie jest aż takie proste, żeby po prostu tak wziąć i... Czy ja naprawdę... O, dobra. To powiem wam, że naprawdę to nie jest proste, żeby wziąć i tak pozmieniać sobie klawisze i o tak sobie grać. No nie jest aż takie proste. Jak chcecie to, jeżeli macie Minecrafta, to sami sobie zobaczcie, jak to się robi. Żwir, andezyt, bruk. Dobra, bo muszę wziąć dużo bruku. No, troszeczkę tego muszę wziąć. Yy, no tak, muszę pójść do klifu. Klif, żelazo, lawa, woda. A dobra, no to nagra się w jakieś pół godzinki. Okej, mm, no, raczej mi się nagrywa. Mm, I teraz tak. Skoro tutaj już sobie to zbierzemy, to od... Dobra, to od razu pójdziemy do klifu. Do klifu, który nie wiem gdzie może być, ale pewnie jakoś magicznie po drodze znajdę, bo świat mnie lubi. No, dokładnie. Teraz tak, to sobie rozwalmy. Mm, ulepszonko. Nie będę na razie brał pochodni. W ogóle jaką ja mam ten? Jaskrawą, okej. Spoko. Czyli teraz tak, to na razie nie, to na razie nie wyrzucam, bo to jeszcze mogę sobie przepalić. I teraz takie jedno ważne pytanko, a mianowicie, czy tutaj gdzieś jest jakiś klif? Bo jeżeli nie, to jesteśmy w czarnej... No dobrze, wiecie co. Dobra. Mm, idziemy. Pyk, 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 pyk. A połazimy sobie po drzewach, a co mi tam? Ale to chyba nie jest wyspa. Taka w stu procentach wyspa. Tak, to jest wyspa, fuck. Ech, dobra. Czyli klifu raczej tu nie znajdziemy, ale za to znajdziemy pszczołę. Może tutaj... O, może nie tu. No tu na pewno nie znajdę tego. Będę musiał zrobić coś takiego. Będę musiał się głęboko wkopać pod ziemię i znaleźć jakąś naprawdę dużą jaskinię. Lub coś tego typu. O, tak jak tu. Dzień dobry. Wziąłbym sobie jeden węgielek, pożyczę sobie. Yy, pożyczę sobie. Wezmę sobie cztery torcze i będzie naprawdę cudownie widać. I w tym czasie pójdziemy też... O fuck, o fuck.
O nie! No super. No super, dobra. Mniejsza o to. Zostawmy to bez komentarza. Mm. <clears throat> Bo powiem wam, że naprawdę ciężko jest się gra, nagrywa, w ogóle, w ogóle cokolwiek się robi, jak ma się pozmieniane klawisze. Naprawdę dosyć ciężko. No i... Ale co jest nie tak z tym żwirem? Co jest nie tak z tym żwirem? Powiedzcie mi, moi drodzy. Dobra, jeszcze tutaj, tu nie. O, idziemy dalej. Jeszcze żelazo. U. Cudownie, pięknie dziękuję. Tutaj sobie zbiorę troszeczkę jeszcze kamienia. No i raczej już z tej kopalni raczej nie wyjdziemy, bo po co? Skoro wystarczy tylko źródło wody i lawy. No i jeszcze żelazo oczywiście. Więc ja bym tutaj za chwileczkę może zrobił jakąś mini bazę. Do widzenia. Yy, dobra, i wiecie co, ja wolę stąd już iść, bo no niezbyt to, to jest bezpieczne, jak gonicie, gonicie gromada creeperów. Dobra, więc wychodzę jak najszybciej stąd. Yy, i pójdziemy poszukać jakiegoś... No super, rozpadało się. Pójdziemy poszukać jakiegoś klifu albo choćby źródła wody lub lawy. Tu jeszcze jest jakieś żelazo. Zbiorę sobie z wielkością chęcią. Zbiorę, zbiorę. Mhm. Jeszcze tu. Tu, to sobie zbiorę i idziemy dalej. Teraz tak. Do widzenia. O w dupę. Nie idźcie za mną. Nie, nie. Nie, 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 nie. Ja stąd idę. Ha, głupi creeper. Głupi. Głupi creeper. Aha, bo tu już byłem. Super. Że tylko one się respią cały czas. Ech, dobra, mniejsza. Creeperze, ciebie tutaj nie ma, co nie? Nie ma. Dobra, więc idziemy. Ech, ech. Oj, dobra. No w sumie to się troszeczkę też ta kopalnia łączy, więc nie powinienem się dziwić, dlaczego to tak powstało, ale okej. Teraz tak. Idziemy dalej. Mm, w tym już jestem głodny. I muszę chyba wziąć tutaj, zrobić sobie mini bazę. Mm, zrobię sobie tak, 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 tak. Tu sobie włożę to i to. I sobie poczekam. W tym może sobie zjem tą baraninę, która i tak dużo żarcia mi nie da. Oddawaj mi tą pochodnię. W tym czasie też jak to będzie się robiło, to ja sobie pozbieram troszeczkę tego drewna.
No, okej. Tylko szkoda, że się rozpadało. No, szkoda. No dobra, nieważne. Idziemy. <clears throat> Bierzemy sobie jeszcze tutaj i tutaj. A w ogóle yy, muszę wam powiedzieć parę rzeczy. Prawdopodobnie tak. Fortnite nie wiem, czy jeszcze w ogóle będzie na tym kanale, czy nie. To w zależności. Yy, I powiem wam teraz tak. Yy, przez, yy, a czy coś jeszcze poza tym? Tak. Yy, Minecraft Survival po pojawi się prawdopodobnie już jutro, bo ten odcinek wstawiam w niedzielę, więc odcinek prawdopodobnie pojawi się w poniedziałek. Więc powiem wam, że będzie całkiem spoko. Spoko. No, dobra. <clears throat> mm, tylko nie wiem w sumie też o której godzinie. Chyba raczej tak gdzieś pod wieczór, bo oczywiście już są elekcje. Chociaż w sumie ja, ja się akurat z nich cieszę, więc wiecie, o co chodzi. Yy, teraz tak, co ja w ogóle potrzebuję? Oddaj mi to. O. Potrzebuję tak, źródła wody i lawy. No, no i tyle. Źródło wody i lawy. No i w sumie tyle. Dobra, niech tutaj się ostatnie to żelazo przepali, a tego już nie chcę brać, bo ja potrzebuję tylko dwa te, mm, dwa wiaderka tylko będę potrzebować. I tak to możemy już iść. I postaram się jak najszybciej wziąć i poszukać jakiegoś klifu lub coś w ten desen. Yy, no, oby gdzieś się znalazło. Dobra, może nie takiego małego klifu. Ale kurde, szkoda, że się rozpadało. A było tak fajnie. Ech, nie wiem, pójdę jeszcze tam. Może tam się znajdzie coś. A jak nie, to po prostu się głęboko wkopę w ziemię i znajdę jakąś jaskinię. W tym raczej wtedy zrobię cięcie. Wiecie, o co chodzi. To jest raczej kwiatowy biom. No, więc to ja raczej tego nie znajdę, więc... Cześć, pszczółka. Więc moi drodzy, ja sobie zrobię cięcie krótkie i zobaczę, gdzie po prostu pojawi się. Gdzie, gdzie po prostu wezmę, będę szukać i po prostu postaram się gdzieś znaleźć e, kopalnię. Więc widzimy się później. Ach, no dobrze, moi drodzy, ja już jestem z powrotem. No, wziąłem na razie, mam tylko jedno wiadro lawy i z wody, przepraszam. I chciałem właśnie się tutaj gdzieś wkopać w ziemię i przeczekać noc. Bo, no, naprawdę. Ale czy naprawdę ja tak zginąłem? O Jezus Maria. Widzimy się za chwilę. Ech, no dobrze, moi drodzy, ja już jestem z powrotem. Niestety nie odzyskałem tych rzeczy. Wziąłem sobie troszeczkę... Zrobiłem dużo nowych rzeczy. Mówiąc szczerze, troszeczkę się nad tym namęczyłem i potrzebuję węgiel. Potrzebuję dużo węgla, bo prawie tutaj nic nie widać. I wziąłem tutaj się wkopałem. Yy, no, wkopałem się No, po prostu się wkopałem. Przepraszam, jestem dzisiaj troszeczkę zamulony. Yy, wkopałem się tutaj. Gdzie to, gdzie jest ta dziura? Gdzie ta dziura? Nie tu. W ogóle jak to działa? Jak to jeszcze, jak to jeszcze działa? Gdzie jest ta dziura? Tu! Tu się wkopałem. Cześć, obsydian. <clears throat> Ale czy ja mogę? O! Już wam mówię. Jezus Maria, coś tam mi brzęczy. Raczej nie będziecie tego słyszeć. O! W tej dziurze się wykopałem tutaj. Więc wiecie, o co chodzi. Więc teraz tak. Tutaj duża ilość wody po prostu wzięła i mi zalała cały obsydian. Znaczy, nie obsydian, tylko lawę, przepraszam. Więc no, jest, jest dosyć źle. Jest dosyć bardzo źle. Ale za to tutaj mamy źródło lawy. I teraz tak, pytanie. Więc to tak działa. Więc teraz tak. Jeżeli ja chciałbym zrobić tak. Yy, wezmę sobie troszeczkę tego. <gasps> Diamenty! <laughs> O jacie! Diament, jak, jak milutko. Jak milutko, dziękuję. Naprawdę dziękuję. Jak milutko. Nie, powiem wam, że nie, nie, nie sądziłem, że aż Minecraft mi zrobi taki prezent. Jak fajnie. Dziękuję. <laughs> O ja. Dobra, jak miło, fajnie. Więc sobie wezmę akurat diamentowy kilof i może sobie troszeczkę z tego wykopę. O. No, wykopę sobie <laughs> troszeczkę tego. Więc nie wiem, tutaj sobie dam lawę. Tutaj sobie to wykopę i wiecie co? Ja się... Nie wiem, dobra, tam nic nie ma. Więc ja chyba tutaj się wezmę po prostu tą lawą. E, wezmę tutaj się, zajmę tym obsydianem stawianiem. Więc powiem wam tak, nie wiem, czy filmik już długo trwa, ale powiem wam, że ogólnie dzisiejszy dzień, no troszeczkę, dzisiejszy odcinek był dosyć męczący, więc zostawcie za to łapkę w górę. I powiem wam tak, mm, będzie to naprawdę bardzo żmudna praca. Mógłbym zrobić timelapsa, ale przed tym muszę wam jeszcze powiedzieć parę rzeczy. Mianowicie, yy, na Minecraft Survival zaczniemy yy, już robić, po prostu szukać tego, netherite'u. Gdyż no, po prostu już powstał netherite, wiecie, o co mi chodzi. Yy, I teraz tak, yy, nie wiem, jaki długi będzie wtedy tamten odcinek, raczej jakiś dwudziestominutowy plus minus. Yy, no i tak, Minecraft dwa D, już wam mówię, że ewidentnie koniec. Ewidentnie koniec Minecraft dwa D. Pewnie się zastanawiacie dlaczego. Dlatego, jakby to powiedzieć, za dużo serii mam na głowie. A nawet mówicie, że możecie się zastanawiać, Koxman, ale ty przecież możesz zrobić tak, że nagrasz to już masz to z głowy. Ale moi drodzy, powiem wam tak, yy, Jakby to powiedzieć? Za ciężko będzie dla mnie. Na Minecraft dwa D, wiecie jakim cudem byłoby dla mnie zniszczyć smoka Endu, a co dopiero Withera, który wali we mnie tyloma strzałami, że powiem wam, że tego nawet nie uda mi się, więc moi drodzy, po prostu mówiąc szczerze, Minecraft dwa D to już koniec, no niestety, ale wiecie o co chodzi, to już jest po prostu koniec. Może kiedyś jeszcze, nie wiem, za jakiś rok, dwa lata wrócimy do tej serii i tak zrobimy sobie takie podsumowanko albo coś tego typu. Więc no, wiecie o co chodzi. Ja, ja się zastanawiałem, tu tak brzęczy, a to pogoda, e, muzyka, pogoda. Cze-, cześć, nietoper. Dobra, dziewięć obsydianu. W ogóle, no, troszeczkę się rozgadałem. <laughs> Troszeczkę się bardzo rozgadałem. Zrobię tak, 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 ech, tak. Tylko jeżeli... Uff, dobra, nie ma tutaj jakichś żwirów, nie żwirów. Na szczęście. Nie no, ja cię, ja tu muszę wziąć tą muzykę. O, na jeden muszę dać. Pyk, pyk. Mm, jeszcze sobie tutaj to wykopę. Ech, Jezus Maria. Tak zrobię. Lepiej? No i standardowo zabrakło jednego bloku. Ech, jak, jak ja kocham tego Minecrafta. No dobra. Zbierzemy sobie tutaj ostatni blok i będziemy już kończyć dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję w ogóle, że wam się spodobał. Bo jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i subika. Gdyż no troszeczkę to było dla mnie poświęcenie. No trochę bardzo. Więc spoko, więc... No nie. Dobra, na szczęście mam żwir. To to może mi jakoś pomoże, bo właśnie teraz się skapnął. Gdzie ja mam crafting? Yy, zarąbali mi. Yy, o, o, tutaj jest. Uświadomiłem sobie w ogóle, że brakuje mi po prostu tego. Mm, brakuje mi krzesiwa. I tak się dopiero teraz skapnąłem, że brakuje mi krzesiwa, które jest tutaj niezmiernie ważne. O, akurat za pierwszym razem. Ja cię, naprawdę ten dzisiejszy dzień mnie naprawdę bardzo lubi. Yy, chwila. To, to wyrzucę, to wyrzucę, to wyrzucę, to wyrzucę, to, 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 to. Yy, jedynie co to potrzebuję, tylko to i to, to, yy, to, to i moi drodzy, chwila, jeszcze wejdę. Dobra, więc moi drodzy, to byłoby na tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że, że się spodobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subika, kliknijcie dzwoneczka. No i się z wami żegnam. Do następnego. Cześć!